No bo załóżmy, że kobieta spotkała mężczyznę i on ją zawiódł, czy tam zdradził, czy powiedzmy, no zrobił jej innego rodzaju jakąś taką krzywdę emocjonalną, więc to ona wychodzi z takiej relacji, jest zraniona. I teraz, kiedy tej rany swojej w pewien sposób nie zrozumie i nie zaleczy, to ona będzie przyciągała na poziomie tej energii, tego zranienia, czy też tego doświadczenia, które przeżyła. I tak często jest, że my właśnie z tego poziomu przyciągamy, więc jedna osoba nas zraniła, no dobrze, poznamy mężczyznę, który wygląda inaczej, pracuje gdzie indziej, ale zafunduje nam to samo doświadczenie. Wychodzimy znowu z tego związku, ale nie przepracowałyśmy czegoś, bo nie wiemy jak, nikt nam nie wytłumaczył, w szkole o tym nie mówią, więc gdzie, tak? Więc czasami taki schemat powielamy, bo nie jest nic zrozumiane, nie było jakiejś pracy, nie było uzdrowienia jakiejś emocji, czy też zmiany przekonania, tak? Bo jeżeli ona ma takie przekonanie, że mężczyźni ranią, bo jeden, drugi, trzeci, czwarty mnie zranił, no to będę szła z tym przekonaniem przez życie. Natomiast jeżeli my zmienimy to przekonanie i damy jakiś, po prostu nauczymy podświadomość, że można inaczej i wyleczymy rany, no to mamy inny poziom w ogóle energetyczny w tym momencie i z innego poziomu przyciągamy do siebie ludzi wokół, nie tylko mężczyzn, ale różnych też przyjaciół, tak?
Witam. Dzisiaj naszym gościem jest Sylwia Wurst, specjalistka od pracy w związkach, specjalistka, która pomaga wielu kobietom osiągnąć równowagę, szczęście, przyciągnąć bratnią duszę do swojego życia i posłuchamy jej recepty na szczęście w dzisiejszym dniu. Cześć Sylwia.
Cześć, bardzo mi miło.
Powiedz, skąd wziął się u Ciebie taki pomysł na prowadzenie terapii? Interesujesz się związkami, pracy z związkami?
Mhm. Wiesz co, no ten temat właściwie można powiedzieć, że podyktowało mi życie, bo na początku sama miałam dużo trudności w swoim życiu osobistym. Wpakowałam się w taką trudną relację z toksyczną osobą. Wydawało mi się, że wszystko tam będzie dobrze, że uda mi się to, wiesz, uzdrowić, że jak będę bardzo kochała tego partnera, to wszystko się poukłada, ale tak wcale nie było. No jednak musiałam dostać taką trudną i surową lekcję życia. Moje małżeństwo się zakończyło bardzo szybko i ja trudno to zniosłam. To był taki dosyć dla mnie trudny czas i właśnie ta droga w pewien sposób zmusiła mnie do wglądu w siebie, do szukania, gdzie były tak naprawdę te trudności, co z czego wynika, co ja zrobiłam źle, co mój były partner zrobił źle. I to dzięki tej drodze, kiedy też w pewien sposób przeszłam własną terapię, odkryłam to, jak ważne jest uświadamianie kobiet w relacji.
Więc zaczęłam być też z czasem terapeutą właśnie dla innych. No i dalej rozwijając się, kiedy poznałam też trochę inne aspekty tej wiedzy, bo weszłam troszeczkę bardziej w taką właśnie wiedzę duchową i jeszcze poszerzyłam tą swoją praktykę. I dzięki temu właśnie stwierdziłam, że to jest to, co ja rozumiem i co ja chcę robić, czym chcę się dzielić z innymi.
A czy twoje doświadczenie mówi o tym, że w obecnych czasach bardziej to idzie w stronę singli, czy jednak budowania związków?
Wiesz co, bycie singlem jest na pewno wygodne, no bo tak, nie masz zobowiązań za dużych, robisz sobie, praktycznie spędzasz czas tak, jak potrzebujesz. Pieniądze też jak zarobisz, to właściwie w większości wydasz na swoje potrzeby, więc to jest wygodne. Natomiast zaobserwowałam w ostatnim czasie, nie wiem dokładnie z czego to wynika, że jednak ludzie troszeczkę bardziej się chcą edukować, otwierają, szukają wiedzy, że ta nasza świadomość wzrasta i mam takie wewnętrzne przeczucie, takie wrażenie, że jednak my chcemy budować te relacje z drugim człowiekiem. Może nie do końca jeszcze wiemy, jak to zrobić, ale gdzieś tam w serduchu czujemy, że my jednak chcemy mieć fajny związek.
No, podstawą związku, jak to się mówi, jest miłość. I ty napisałaś książkę, która się, tytuł jest Magnetyzm miłości.
Tak,
Dla kogo jest?
dokładnie.
Co ta książka, jakie przesłanie niesie?
Wiesz co, książka powstała tak naprawdę z mojego też własnego doświadczenia, bo kiedy się tak zawzięłam w życiu na to, że ja chcę sobie tą swoją sferę osobistą poukładać, to zaczęłam też czerpać z tych narzędzi, które poznałam po drodze. I stwierdziłam, że albo ja znajdę fajnego faceta i znajdę sposób na to, jak być szczęśliwą, albo po prostu będę sama i też nie będzie źle. Ale postawiłam sobie pewną taką poprzeczkę, miałam jakieś swoje takie oczekiwania, czego ja w ogóle szukam, jakiego mężczyzny, co bym chciała, jak bym chciała, żeby ten związek wyglądał. No i zaczęłam nad sobą pracować. Zaczęłam układać siebie, dbałam o to, żeby gdzieś tam wewnętrznie też wzrastać, żeby być osobą, która jest w stanie coś dać od siebie więcej niż tylko właśnie oczekiwania, tak? Ale też wiedziałam, jaki człowiek jest mi potrzebny, że jednak ta Sylwia, która była te, nie wiem, 5 czy 10 lat temu, no to była inną osobą, ale tu i teraz to ja już trochę przeszłam i chcę coś zupełnie innego, czegoś innego doświadczać. Więc w pewnym momencie udało mi się to. Po prostu spotkałam osobę, która pasowała do tych moich pragnień i serca. To wszystko się zaczęło pięknie układać i moje znajome, które wiesz, znały tą moją historię taką dosyć trudną, były bardzo zdziwione. Mówią, no jak to się tobie udało po tylu przejściach, po tylu trudnościach, że ty tak teraz kwitnąco, wiesz, doświadczasz życia.
Więc zaczęłam im opowiadać krok po kroku, wiesz, jak to wyglądało, że musiałam zrobić to, że to i to. I one mówią, Boże, ile tego jest, weź to gdzieś spisz. No więc ja to zaczęłam spisywać i tak na tej podstawie powstała taka, można powiedzieć, książka, która jest pewnego rodzaju takim poradnikiem, dzięki któremu można w pewien sposób coś przepracować, zmienić, zrozumieć i tak naprawdę wyciągnąć dużo wartości dla siebie.
Czyli ta książka jest też dla osób, które są aktualnie w związku, nie tylko poszukujące.
Wiesz, to znaczy, wiesz co, nie, bardziej bym powiedziała, że jest, to znaczy nie, przeczytać może ją każdy. Natomiast myślę, że więcej wartości weźmie z niej osoba, która jest gotowa na relację, która być może ma już pozamykane jakieś sprawy i mogłaby wejść w związek. Natomiast jest tam też informacja dla osób, które są w związku.
Też poza książką przygotowałeś i stworzyłaś taki autorski kurs Przyciąganie bratniej duszy. Coś więcej powiedz, jak ten kurs, kto może na niego przyjść, jakie korzyści może osiągnąć z tego kursu.
Mhm. Mhm. Kurs jest tak naprawdę, można by powiedzieć, takim kolejnym etapem, który się w sposób naturalny pojawił w moim życiu. Ponieważ dużo, dużo takich moich podopiecznych, które korzystało z książki, czasami dawały mi taką informację zwrotną, no, że wszystko jest fajnie, ale one się nie mogą tak same z siebie zmobilizować, wiesz, do pracy, do takich zadań, które są w książce. Więc w pewien sposób zmusiło mnie to doświadczenie do tego, żeby dać coś więcej. Więc powstał kurs, który jest, można by powiedzieć, takim uzupełnieniem książki. Książka jest takim podręcznikiem do tego kursu i razem się wspaniale uzupełniają, jak to w takim dobrym związku, tak? Że jedno uzupełnia drugie. I kurs w większości kieruje do osób, które właśnie są singlami, które chcą stworzyć związek, które no gdzieś tam wiedzą, że gdzie był błąd, że na przykład powtarzają jakiś schemat albo przyciągają ciągle niefajnych mężczyzn, gdzieś pojawia się jakaś trudność w relacji, to ten kurs pomaga tak naprawdę zrozumieć kobiecie, o co chodzi, czego ona potrzebuje, gdzie był błąd, jak podnieść swoje poczucie wartości. I jest też ten element takiego aspektu duchowego, ponieważ zależy mi na tym, żeby kobieta miała szansę spotkać w swoim życiu bratnią duszę. Oczywiście to się nie wydarza zawsze, wszędzie i z dnia na dzień, ale kurs daje taką możliwość, że osoba jest naprawdę przygotowana na relację i obojętnie, czy ta relacja będzie z takiego poziomu ziemskiego, czy takiego bardziej duchowego, bo to wszystko zależy od naszych wewnętrznych takich preferencji, czy my jesteśmy gotowi, czy my dajemy taką gotowość, czy jesteśmy w stanie bardziej się w takim procesie otworzyć, czy troszeczkę mniej. Więc u każdego to indywidualnie wygląda troszeczkę inaczej, ale kurs daje naprawdę ogromną taką możliwość przygotowania się do fajnej relacji.
A czy uważasz, że taka fajna relacja może przetrwać do końca życia w dzisiejszych czasach?
No wiesz, związek to jest praca, słuchaj, codziennie od nowa. Więc my się budzimy i codziennie rano pracujemy nad tym związkiem, więc to, czy może przetrwać, myślę, że każdy z nas ma predyspozycję do tego, żeby taka relacja przetrwała. Ale też trzeba sobie samemu odpowiedzieć na to pytanie, no, czy my będziemy w stanie jednak codziennie coś od siebie dawać w tej drugiej osobie. Czy my będziemy też brać pod uwagę potrzeby tego partnera, czy tylko swoje, czy jednak znajdziemy czas na tą wspólną przestrzeń, wiesz, randkowanie według mnie powinno być obojętnie, czy jesteśmy w relacji takiej partnerskiej, czy w małżeństwie. Randki po prostu raz w tygodniu, czy tam raz na miesiąc, kto kiedy ma czas, uważam, że są po prostu nieodzowne i obowiązkowe.
A powiedz, według Ciebie, co ma takie znaczenie, że tak wielu kobietom trudno znaleźć nadal partnera i są nadal singielkami i co byś poradziła?
Mhm.
Jakie tutaj są przyczyny i jakie zastosować możliwości, chociaż tak, no pokazanie chociaż trochę paru kierunków, żeby przyciągnąć jednak partnera, znaleźć go.
Mhm. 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 Wiesz co, no, myślę, że kilka rzeczy się na to składa, że mamy taką trudność. To, co ja zaobserwowałam nie tylko u siebie, ale też w swojej pracy zawodowej, to jednak my często wybieramy partnerów po pierwsze na poziomie takich emocjonalnych doświadczeń, czyli to, co zaobserwowaliśmy w naszym domu rodzinnym, jakiś schemat związku czy też małżeństwa. Po prostu powielamy to, czego jesteśmy nauczeni, czego doświadczyliśmy, co było nam pokazane, więc to jest pierwszy wzór. Jeżeli on był dobry, no to jeszcze jest okej, ale wiadomo, że nie zawsze tak było. Więc to jest pierwszy taki element. Szukamy tego, co znamy. Drugą rzeczą, no to też przekonania, jakie gdzieś tam po drodze nabyliśmy, czy właśnie w tym życiu rodzinnym, czy potem w jakiejś pierwszej relacji takiej damsko-męskiej, która się pojawia. No bo załóżmy, że kobieta spotkała mężczyznę i on ją zawiódł, czy tam zdradził, czy powiedzmy, no zrobił jej innego rodzaju jakąś taką krzywdę emocjonalną, więc to ona wychodzi z takiej relacji, jest zraniona. I teraz, kiedy tej rany swojej w pewien sposób nie zrozumie i nie zaleczy, to ona będzie przyciągała na poziomie tej energii, tego zranienia, czy też tego doświadczenia, które przeżyła. I tak często jest, że my właśnie z tego poziomu przyciągamy, więc jedna osoba nas zraniła, no dobrze, poznamy mężczyznę, który wygląda inaczej, pracuje gdzie indziej, ale zafunduje nam to samo doświadczenie. Wychodzimy znowu z tego związku, ale nie przepracowałyśmy czegoś, bo nie wiemy jak, nikt nam nie wytłumaczył, w szkole o tym nie mówią, więc gdzie, tak? Więc czasami taki schemat powielamy, bo nie jest nic zrozumiane, nie było jakiejś pracy, nie było uzdrowienia jakiejś emocji, czy też zmiany przekonania, tak? Bo jeżeli ona ma takie przekonanie, że mężczyźni ranią, bo jeden, drugi, trzeci, czwarty mnie zranił, no to będę szła z tym przekonaniem przez życie. Natomiast jeżeli my zmienimy to przekonanie i damy jakiś, po prostu nauczymy podświadomość, że można inaczej i wyleczymy rany, no to mamy inny poziom w ogóle energetyczny w tym momencie i z innego poziomu przyciągamy do siebie ludzi wokół, nie tylko mężczyzn, ale również też przyjaciół, tak?
Czyli do takiego, według ciebie, twoich doświadczeń, żeby trzeba być gotowym na miłość, czyli się dojrzewa do miłości, czy jednak może ta miłość przyjść tak spontanicznie, tak ni stąd, ni zowąd?
Mhm. Mhm. Znaczy wiesz, wszyscy mamy <clears throat> predyspozycję do tego, żeby kochać, tak? Jesteśmy tak stworzeni i mamy tą naszą też duchowość, która jest na to gotowa, ale my faktycznie czasami nie potrafimy być w związku albo nie rozumiemy, czym jest ta miłość. W pewien sposób potrzebujemy do tego dojrzeć. Trudne doświadczenia sprawiają niejednokrotnie, że dojrzewamy szybciej. Czasami też jest tak, że człowiek ma ogromne szczęście, tak jak na przykład moi dziadkowie, którzy, że tak powiem, za pierwszym razem potrafili się pokochać i obdarzyć takim uczuciem, które przenieśli przez całe swoje życie. Mieli oczywiście swoje doświadczenia, ale potrafili razem wzajemnie w nich wzrastać i to był związek, który przetrwał ponad 55 lat. Więc wiem, że tak też można i to doświadczenie pokazało mi, że można kochać jednego człowieka, można z nim wzrastać, rozwijać się, ale no, są potrzebne pewne też umiejętności, pewna wiedza. Jednym jest dane od razu móc pokochać i wiedzieć, jak z tą miłością obcować, a natomiast inne osoby potrzebują zrozumieć coś więcej.
Jak obserwowałeś dziadków, używali jakieś słowa, klucze, mieli jakiś swój język i tutaj często się mówi właśnie o tym, że słowa mają wielką moc. Co byś na ten temat powiedziała? Jak ty to postrzegasz? Które słowa w związkach są te wznoszące, cementujące, a które powodują, że związki się rozpadają?
Mhm. To znaczy tak, my w ogóle sobie nie zdajemy sprawy z tego, że wszystko, co wypowiadamy, każde słowo nie tylko jest myślą, która za chwilę się kształtuje w jakieś doświadczenie faktycznie, które nam się w świecie zewnętrznym pojawia, no, jest niesamowitą właśnie energią, ale też no, słowa mogą ranić, mogą budować, mogą zabijać, mogą niszczyć. To jest ogromna energia. I myślę, że tak samo ma to niesamowite znaczenie w związku. Kiedy obserwowałam moich dziadków, oni nie mieli takiej świadomości, jak o której mówimy teraz dzisiaj, ale myślę, że robili to po prostu z intencji serca i to im wychodziło w sposób naturalny. Zawsze był u nich taki szacunek słowny do drugiego człowieka. Czyli moja babcia, nieważne czy miała 20 lat, czy 60, <clears throat> zawsze była dla dziadka słoneczkiem.
I on zawsze ją, myślę, że w taki sposób widział, jak takie jego słoneczko w życiu, które świeci mu takim ciepłem. Natomiast dziadek zawsze też dla niej był takim wzorem cudownego mężczyzny, którego ona kochała i zawsze pokazywała mu tą swoją miłość na różne swoje sposoby, słowem czy też gestem, czy jakimś upieczeniem ulubionego ciasta, bo to też było coś, w jaki sposób ona wyrażała swoją miłość do niego.
Mhm.
I powiem szczerze, że starałam się to w moim pierwszym małżeństwie, starałam się to przełożyć, ponieważ no, wiedziałam, że tak trzeba. Ale jeżeli trafisz na słaby grunt, czyli właśnie na człowieka poranionego, którym był mój były mąż i którym w pewien sposób ja też byłam osobą poranioną, bo akurat moi rodzice się rozwiedli, więc ja tutaj taki wzorzec troszeczkę inny zaobserwowałam. Więc ten słaby grunt, bez wiedzy, że trzeba coś uleczyć, powodował, że pomimo, że starałam się używać tych miłych słów, to one jednak nie zawsze trafiały tam, gdzie trzeba. Na przykład mój były mąż nie potrafił tego miłego słowa odebrać jako jakieś ciepło, które jego buduje, tylko wręcz czasami miałam wrażenie, że to go drażni, bo wiesz, on obserwował w życiu coś innego i on nie rozumiał, że to jest jakaś moja dobra intencja. I wcale też nie wychodziły z tego dobre rzeczy. On potrzebował doświadczyć po prostu innych emocji. Ja starałam się dawać dobre i spokojne, a on potrzebował doświadczyć emocji takich jakichś wyższych, które poznał w swoim życiu, w swoim domu rodzinnym. Więc tutaj no, trzeba dużo rzeczy po prostu wiedzieć i zaobserwować, z czego my wychodzimy, skąd my wychodzimy. A wtedy, kiedy jeszcze ubierzesz to wszystko w piękne słowa, w takie wznoszące, które budują drugiego człowieka, to myślę, że jesteśmy w stanie taką relację przenieść przez całe życie.
A jak pracujesz właśnie z swoimi klientkami, jakie słowa najbardziej je ranią?
Wiesz co, jakie słowa? No na pewno wszystkie, które uderzają w nasze poczucie wartości, które sprawiają, że gdzieś tam no każdy z nas chce być ważny i potrzebny.
Mhm.
Jeżeli gdzieś słyszymy, że jesteś, nie wiem, niedorajdą, czy czegoś nie potrafisz, czy gdzieś jeszcze w naszą urodę, gdzie to jest taka wrażliwa sfera. A czasami po prostu nie tylko mówimy o partnerze, ale w ogóle ktoś z zewnątrz nie przemyśli tego i rzuci jakieś słowo do nas. I jeżeli my mamy ranę odnośnie tej sfery, czyli na przykład jeżeli kobieta nie czuje się atrakcyjna, bo na przykład jako dziewczynka nie miała tylu komplementów od taty, tak, czyli od tej energii męskiej, która jest ważna dla nas, i gdzieś tam ta jej kobiecość, to poczucie wartości, no nie jest na takim mocnym poziomie.
Mhm.
I na przykład jest w związku z partnerem i ten partner na przykład mówi rano, że nie wiem, ale ty dzisiaj wyglądasz, weź zmień tą kieckę, załóż inną. To ona czuje, że to gdzieś trafia w jej taką sferę bardziej osobistą, związaną z tym poczuciem wartości i to ją może zranić. Druga machnie ręką i powie, weź spójrz na siebie, tak?
Mhm.
To wszystko zależy też indywidualnie od tego, co gdzieś tam w naszym wnętrzu się dzieje, gdzie były jakieś braki.
Albo gdzie faktycznie powstała jakaś rana, że ta sfera taka nasza kobieca zaraz jest to odbierana jakiś rodzaj porzucenia czy niekochania.
Tutaj widzę, że i słyszę, że bardzo dużo już przeszłaś, doświadczyłaś, poradziłaś sobie, zbudowałaś fajny nowy związek, tak? Na pewno to jest jakiś taki klucz twój, recepta na szczęście. Jak to postrzegasz dzisiaj? Co byś mogła przekazać właśnie dla innych kobiet, recepta na szczęście?
Mhm. No wiesz co, tak, udało mi się, oczywiście to nie było łatwe, ponieważ to była praca, taka ciężka praca, którą ja po prostu zdecydowałam się, że ją podejmuję, no bo wiesz, jeżeli ja miałam wybór w życiu, albo zostaję w tym, w czym jestem, czyli w beznadziejnej sytuacji, albo coś z tym robię i jest szansa, że mi się uda, ale jest też szansa, że po prostu nic z tego nie wyjdzie, ale na pewno po drodze gdzieś tam wzrosnę w jakichś aspektach, no bo to jest jakby naturalna kolej rzeczy, że gdzieś tam droga zawsze nam coś pokaże. Więc zawzięłam się, udało się, zdobyłam doświadczenie i narzędzia podczas tej drogi i teraz faktycznie wiem, jak pomóc dalej, co zrobić, żeby ten partner, taka nasza przysłowiowa bratnia dusza mogła się w naszym życiu pojawić i jak tą relację pielęgnować, żeby ona trwała. Recepta? Na pewno po pierwsze trzeba wsłuchać się w siebie i zastanowić, czy ty naprawdę chcesz tej miłości, czy ty jesteś na nią gotowa, bo jeżeli jesteś na nią gotowa i się na nią otworzysz, to pojawią się wydarzenia, osoby, ludzie, czy też okoliczności, dzięki którym ty będziesz mogła to zrealizować. I myślę, że każdy podczas życia poznaje swoją własną indywidualną receptę na szczęście. Myślę, że każdy ma chyba taką swoją wyjątkową. Dla mnie szczęściem jest po prostu otworzenie się też na miłość własną, bo ja musiałam siebie pokochać na początku, żeby móc pokochać drugiego człowieka. Więc w ogóle otworzenie się na miłość i tą własną, i tą do drugiego człowieka jest takim, myślę, że początkiem. Na pewno drugim elementem, który powoduje, że no my mamy to szczęście w tym życiu, są właśnie słowa, to jak się odnosimy do drugiej osoby. Komplementy, zwracanie w ogóle uwagi na tego drugiego człowieka, żebyśmy żyli jego życiem, nie tylko swoim, ale żeby to właśnie wszystko było takie żywe, prawdziwe, takie ciekawe. Więc, no i randki. Myślę, że jak jesteśmy w relacji, to randki nam są potrzebne przez całe życie. <laughs> No.
No to pięknie, rozumiem, że z mężem randkujesz teraz.
Tak, randkuję. Mało tego, wiesz, ale to nie jest proste, bo zobacz, bo my kobiety troszeczkę inaczej funkcjonujemy, inaczej myślimy. Jesteśmy bardziej takie relacyjne i lubimy sobie gadać. Czasami mężczyźni potrzebują mieć ciszę, a my byśmy dalej gadały.
No i mężczyźni są bardziej tacy zadaniowi, schematyczni i widzisz, ja na przykład musiałam mojego męża nauczyć tego, że randki są dla mnie ważne, powiedzieć mu też, wytłumaczyć mu tak, wiesz, wyłożyć, ciach, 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 jakie są z tego korzyści i tak dalej, po męsku trochę. Ale też, no wiesz, żeby mężczyzna zapamiętał, że te randki są ważne, no to on musi działać po swojemu, więc mój partner sobie po prostu w aplikacji stworzył przypominajki, że jest randka z żoną. I na początku to wyglądało śmiesznie, ale każdy z nas musi znaleźć na siebie metodę działania.
Dobra. Tak.
On chciał sprawić mnie przyjemność, nie chciał o tym zapominać, bo wiedział, że to jest dla mnie ważne. Natomiast ja uszanowałam to, że on będzie sobie o tym przypominał w sposób, który działa na niego. Więc nie przeszkadza mi to, że jemu tam wyskoczy informacja, hej, dzisiaj randka z żoną. Ważne jest to, że on faktycznie powie, kochanie, no dobrze, to dzisiaj gdzieś idziemy, czy tam coś sobie robimy, masz na coś ochotę, czy ja mam coś zaplanować i to już fajnie płynie. I myślę, że na początku wszystko, jeżeli wprowadzamy coś nowego, chcemy się czegoś nauczyć, czy jakoś inaczej postępować, to na początku może się to wydawać sztuczne i dziwne, bo my się tego uczymy, ale z czasem to działa tak naturalnie, że teraz czasami dostajemy taką informację zwrotną od ludzi, że super działamy z mężem, w ogóle jesteśmy takim teamem dopasowanym, że po prostu jedno uzupełnia drugie. Ale my się tego nauczyliśmy. To też nie trwało bardzo długo, tylko trzeba być uważnym na drugiego człowieka i pozwolić sobie właśnie wprowadzać te nowe elementy w taki sposób, który jest wygodny dla każdego z nas.
Ja będę musiał też chyba w przypominajkę wpisać <laughs> randkę z żoną i ją zaskoczyć czymś tam.
A wpisz! <laughs> Tak, tak, zobaczysz, jaki będzie efekt zwrotny, bo to też cudownie działa na kobiety, no.
No, super, dobry pomysł. Także powiedz jeszcze, robisz dużo dobrego dla kobiet, dla związków, gdzie cię można znaleźć, jakieś namiary na ciebie.
Mhm. No, przede wszystkim działam na Facebooku, ale mam też swoją stronę www.sylwiawurst.pl, gdzie można o mnie poczytać i znaleźć zarówno moje produkty, jak książka, czy też kurs, ale również inne fajne, fajne tematy. Teraz też staram się prowadzić dużo takich wywiadów inspiracyjnych, kobiety dla kobiet, gdzie też no, fajne, fajne osoby ciekawe dzielą się wiedzą po prostu z drugimi kobietami. To jest w takiej tematyce też troszeczkę zawsze zakrawającej o relacje, o związek. I to nie tylko chodzi o partnerskie relacje, ale wiesz, też przyjacielskie, biznesowe, zawodowe i mamy też relacje z dziećmi naszymi, więc to wszystko, te relacje są ważne i trzeba wiedzieć, jak się w nich odnaleźć.
Fajnie, dziękuję, gratuluję tobie twojego zapału, twojej pasji w oczach, <laughs> błysku. Widać, że to ci sprawia dużo, dużo przyjemności. Naszym gościem była Sylwia Wurst. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.